Historyczne porozumienie unijnych liderów. Viktor Orban odblokował na szczycie w Brukseli miliardy euro pomocy dla walczącej Ukrainy i o tym już za chwilę. Małgorzata Prokopiuk, witam Państwa, zapraszam na Ekspres. Daniel Obajtek traci stołek prezesa Orlenu. Został dziś odwołany przez Radę Nadzorczą paliwowego giganta. Były wójt Pcimia, jeden z najbardziej zaufanych ludzi Jarosława Kaczyńskiego, zasiadał na stanowisku szefa polskiej spółki od sześciu lat. Przełomowe porozumienie w sprawie unijnej pomocy dla Kijowa. Szef Rady Europejskiej poinformował o zgodzie Węgier na odblokowanie miliardów euro finansowego wsparcia dla walczących z Rosją Ukraińców. Mark Zuckerberg kaja się i przeprasza rodziny ofiar. Szef koncernu Meta został przesłuchany przez amerykański Senat w związku z wykorzystywaniem mediów społecznościowych przez przestępców seksualnych. W tym roku zagrają w Polsce. Tytani elektronicznego popu, czyli Pet Shop Boys, dają fanom kolejny prezent. Właśnie zapowiedzieli nową, piętnastą w swoim dorobku płytę, a my mamy dla Państwa ich świeżutki teledysk. I na koniec śmiałek, który chce pobić rekord świata w najszybszym przebiegnięciu maratonu z lodówką na plecach. Na wszystko po to, aby zebrać pieniądze dla brytyjskiej organizacji specjalistów sprzętu A G D. Na szczęście sytuacja się wyjaśniła, a teraz za pomyślny finał maratonu trzymają kciuki wszystkie brytyjskie służby. I my, rzecz jasna, to wszystko dziś. Życzę Państwu dobrej nocy i do zobaczenia jutro.